Dzień dobry, witamy Państwa w audycji Prezydencki Kwadrans. Dzisiaj ze mną prezydent Anna Mieczkowska, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
I Katarzyna Mazur. Pani prezydent, zaczynamy od pytania dotyczącego sauny na plaży. Internauta pyta, kiedy powstanie i jaki macie pomysł na jej funkcjonowanie?
Jesteśmy w tej chwili na etapie opracowania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, bo ten plan, który był, który funkcjonował dla tego obszaru, wykluczał możliwość usytuowania sauny w okresie, kiedy ta sauna jest najbardziej potrzebna. On dopuszczał usytuowanie sauny w okresie od kwietnia do października, a wszyscy wiemy, kiedy morsy jej potrzebują, czyli potrzebują w okresie zimowym. I to wymaga uzgodnienia z Urzędem Morskim. Plan już jest przygotowany, jest po zebraniu już opinii i został przesłany do uzgodnień do Urzędu Morskiego. No i teraz czekamy na to, czy Urząd Morski zaakceptuje miejsce przez nas wskazane. Oczywiście zanim przesłaliśmy ten plan, to odbyło się szereg rozmów i, i spotkań z Urzędem Morskim, żebyśmy przygotowali już w takiej formule, która jest jak najbardziej akceptowalna przez Urząd Morski. Nie jest to łatwe, ponieważ wszyscy wiemy, że latem i ostatnio byliśmy świadkami, są sztormy i posadowienie jakiegokolwiek obiektu no, wymaga rzeczywiście takiego dobrego rozeznania, w której części plaży można taki obiekt usytuować, żeby w przypadku mocnego sztormu nie został on zniszczony i żeby nikomu się nie stała krzywda. Więc wszystko robimy. Jest to spowodowane no, po prostu rozbieżnością zdania między nami, między tym, czego oczekują mieszkańcy, a między tym, co może zaakceptować Urząd Morski, ale mam nadzieję, że już taka, w takiej formie, w jakiej przesłaliśmy, plan zostanie zaakceptowany, czyli uzgodniony. No a po uzgodnieniach wyłożymy plan i będzie debata i wtedy już będziemy informowali mieszkańców, że można przyjść na debatę, można swoje uwagi czy też e, wnioski, które są jeszcze być może nieuwzględnione w tym planie, to tak jak zawsze zgodnie z całym procesem um, uchwalania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego i liczę na to, że uporamy się z tym planem w tym półroczu i że będziemy mogli planować na kolejny sezon już usytuowanie właśnie sauny, bo wiem, że na nią czekają mieszkańcy.
Pani prezydent, przechodzimy do kolejnego pytania. Dzisiaj mamy ich sporo. Czy zna Pani skrzyżowanie ulic Łopuskiego-Śliwińskiego? Dobrze by było je przebudować, bo nie jest oczywiste, jak wyjechać ze Śliwińskiego z obu stron na wprost, no i po bokach jeszcze stojące ciągle zaparkowane samochody bardzo ograniczają widoczność. Rondo by rozwiązało problem.
No właśnie jest problem z usytuowaniem ronda, ponieważ tam rosną platany i te platany piękne są to nasze pomniki przyrody. One są pod ochroną.
Ale no, kiedyś, dawno temu, jak zostały one tam posadzone, pewnie nieco inaczej wyglądała sytuacja i po prawej, i po lewej stronie tej ulicy, ulicy Łopuskiego. Dzisiaj te platany są po prostu pod ochroną i nie można wybudować ronda bez usunięcia platanów, przynajmniej tych dwóch skrajnych, więc to nie jest być może dobra i oczekiwana odpowiedź na pytanie, którą internauta zada, no ale po prostu tam ronda nie usytuujemy. Natomiast odnośnie parkujących aut, ostatnio pan starosta się wypowiadał na ten temat, że przy zmianach organizacji ruchu usuwane jest do dziesięciu metrów od przejścia, usuwane są miejsca postojowe. I może to jest jakieś rozwiązanie, tylko że jeżeli my do takiego rozwiązania sięgniemy, czyli złożymy zmianę organizacji ruchu zgodnie z wytycznymi, zgodnie z stanowiskiem obecnego starosty, no to podniesie się za chwileczkę dyskusja, że dlaczego likwidujemy, bo tam przynajmniej dwa miejsca będą zlikwidowane, a wiemy, jak jest to newralgiczne, bo tam i uczniowie parkują, i ci, którzy do szpitala przyjeżdżają. Jest parking oczywiście przy hali Milenium, ale to jest parking płatny, więc ci, którzy nie chcą płacić za parking, korzystają z tych miejsc postojowych, więc to jest zawsze taki dylemat. Na pewno mogę odpowiedzieć jednoznacznie i definitywnie, nie pozwolę na to, żeby ktoś usuwał platany, żeby budować rondo. Po prostu trzeba. Ja też tam często korzystam z tego skrzyżowania, bo każdorazowo, kiedy jadę do, do Milenium czy do obiektów sportowych, no muszę się później do tej ulicy Łopuskiego po prostu wjechać w nią. Trzeba po prostu jechać ostrożnie i uszanować przyrodę, uszanować to, co jest nam dane i co jest piękne i z czego słynie Kołobrzeg.
Tak jak i piesi. Tak. Pani prezydent, kolejne pytanie dotyczy ym, kierowców autobusów miejskich. Internauta pyta, czy to prawda, że brakuje kierowców autobusów. Kilka tygodni temu się nie doczekałem na Mazowieckiej na czwórkę w stronę Arki. Ile taki nowy kierowca zarabia w Kołobrzegu?
A tu jak gdyby są dwie kwestie. Pierwsza kwestia to jest kwestia, czy brakuje kierowców. Nie brakuje kierowców. Nawet są osoby, które chętnie podjęłyby pracę. Z informacji od pana prezesa mam te informacje, ale w tej chwili ten skład osobowy jest taki, jaki, jakie są potrzeby spółki. Natomiast nie ma to absolutnie związku, nie wiem dlaczego tak skojarzył internauta z tym, że nie doczekał się na autobus linii numer cztery. Za co przepraszam, ale powodów takiej sytuacji mogło być co najmniej kilka, mogło być, nie wiem, niekorzystne warunki atmosferyczne albo inna sytuacja. Na pewno nie ma to związku z ilością kierowców pracujących, bo ta ilość jest adekwatna do potrzeb. Natomiast ja mam taką prośbę i często internauci z tego korzystają. W takich sytuacjach, kiedy ktoś na przykład, no tak jak tu pan wskazał, nie doczekał się do autobusu na autobus linii numer cztery, to proszę o informację natychmiast do nas i wtedy pan prezes udzieliłby informacji i dzisiaj bym panu odpowiedziała. Jakby pan mi wskazał, jakiego dnia to było i o której godzinie, to byśmy powiedzieli, z jakiego powodu ta czwórka nie przyjechała i czy rzeczywiście ona nie przyjechała, czy po prostu była opóźniona mocno, a pan już nie doczekał się, tak jak pan tu wskazuje.
Więc jeżeli jest taka sytuacja, proszę na, nawet bezpośrednio do mnie na Messengera. Często mieszkańcy piszą, ja wtedy to przekazuję do pana prezesa i mam natychmiast informację zwrotną i mogę udzielić takiej odpowiedzi. Natomiast z tego, co pan tu napisał, dzisiaj nie odpowiem panu, z jakiego powodu ta, ten autobus po prostu był. Prawdopodobnie on był mocno spóźniony.
Przechodzimy do kolejnego pytania. Kiedy planowana jest rewitalizacja Skweru Pionierów oraz placu osiemnastego marca? Projekt jest, ale co dalej?
Projekt jest, pełna zgoda. Wiemy już, ile nas będzie to kosztowało. Poszukujemy źródeł finansowania i mamy go zapisane w naszej prognozie na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, czyli na przyszły rok. Ale nie ukrywam, że uzależniamy to w dużej mierze od tego, czy uzyskamy dofinansowanie zwrotne bądź bezzwrotne, bo prawdopodobnie bezzwrotnego, czyli dotacji nie otrzymamy na ten cel, ale są różne instrumenty zwrotne, pożyczki można pozyskać na preferencyjnych warunkach i nad tym właśnie pracujemy, ale w tym roku absolutnie nie pracujemy. Ja nigdy nie powiedziałam, że w tym roku będziemy ten rewitalizowali Skwer Pionierów i że powstaną tam zielone tarasy kultury. One są zapisane w naszym budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i o tym nawet podczas debaty budżetowej wspominałam i radni też o tym mówili, więc chwilę cierpliwości, naprawdę warto jest poczekać, bo będzie to piękne miejsce i na pewno będzie ono żyło i będzie zupełnie inaczej wyglądało, bo zamierzamy to miejsce zazielenić i trochę zmienić jego charakter, żeby nie była to taka miejska wyspa ciepła, typowa, zabetonowana, tylko żeby tam się pojawiły nowe nasadzenia. No i oczywiście te kontenery kultury, które będą tam funkcjonowały, które będą przyciągały. Przede wszystkim robimy to dla mieszkańców, ale myślę, że i turyści z tego też w sezonie letnim skorzystają.
Pani prezydent, zbliża się bal seniora i tutaj jedna z internautek pyta tak. Dlaczego odchodzi się od bali i innych uroczystości w klubach seniora na rzecz organizowania dużych imprez kierowanych do wszystkich mieszkańców? W klubach stworzyła się bardzo dobra atmosfera, a zabawa z innymi mieszkańcami nie musi nam odpowiadać.
Ale to jest jedno z zadań klubów seniora, integracja osób w wieku senioralnych z innymi grupami w naszym mieście. A konkretnie ten bal, ten bal jest zadedykowany osobom sześćdziesiąt plus, czyli jak najbardziej odpowiada to tej grupie wiekowej. Po raz pierwszy robimy w takiej formule, nie ograniczamy się tylko do tych seniorów, którzy są zrzeszeni w różnych organizacjach, tak jak było to dotychczas. Tylko otworzyliśmy bardzo szeroko drzwi. Każdy senior, który jest posiadaczem Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca, mógł w, w swoim czasie odebrać wejściówkę i będzie mógł się z nami bawić. Już w tą sobotę w hali Milenium zapowiada się huczna zabawa. Wielokrotnie uczestniczyłam w takich wydarzeniach i wiem, że seniorzy mają niespożyte ilości energii i proszę się naprawdę nie przejmować tym i nie, nie mówić, że, no, że nie ma to, że to nie jest dobry pomysł, bo ja uważam, że tak, że jest to integracja, spotkają się tam seniorzy z różnych środowisk I na pewno będzie to bardzo dobra zabawa, a my już zadbamy o to, żeby atmosfera była dobra, więc proszę po prostu przyjść, jeśli posiada ta osoba wejściówkę, bo niestety bez wejściówek nie wpuścimy do sali. Zobaczymy, jak się sprawdzi taka formuła, to będziemy może jeszcze modyfikowali bardziej, ale na pewno było takie oczekiwanie od seniorów, którzy nie są zrzeszeni ani w Uniwersytecie Trzeciego Wieku, ani w innych organizacjach. Dlaczego my nie możemy w tym uczestniczyć? No więc w tym roku posłuchałam, otworzyłam szeroko drzwi. Seniorzy bardzo szybko skorzystali z możliwości pozyskania takiego zaproszenia i na pewno będziemy się dobrze bawili w sobotę.
No przecież o to chodzi w klubach seniora. Często namawiali członkowie, że zapraszamy, wstępujcie do nas, żeby wyjść z domu, otworzyć się, więc ten komentarz taki troszeczkę.
Tak, dokładnie. To jest taki, moim zdaniem, moim zdaniem ktoś obawia się, ale proszę się nie obawiać. Gwarantuję pani bądź panu, że zabawa będzie przednia.
Kolejne pytanie, pani prezydent. Czy ze względów bezpieczeństwa zlikwidowane zostanie przejście na Łopuskiego z internatu do liceum? Jest tam słaba widoczność i powinni przechodzić przez przejście przy przystanku. To już mówiliśmy o tym przejściu.
To już mówiliśmy, ale jeżeli chodzi o doświetlenie tego przejścia, ja naprawdę traktuję bardzo poważnie wszystkie głosy, które dotykają obszaru bezpieczeństwa. I nie dalej jak wczoraj został wykonany tam kolejny już pomiar i okazało się, że oświetlenie jest pięciokrotnie przewyższa przewidzianą normę prawem, więc ono jest oświetlone. No, na pewno może być utrudnieniem fakt, że no te platany tam rosną, ale one rosną i będą rosły, więc nie ma tu innej rady, jak po prostu zdjąć nogę z pedału gazu, bo na przejściu dla pieszych pieszy ma pierwszeństwo i trzeba bardzo uważać i po prostu być ostrożnym w tym momencie.
Te drzewa, tak.
Natomiast no, norma jest pięciokrotnie niższa niż to oświetlenie, które tam jest zaproponowane.
Co ważne, dobrze było, gdyby pieszy się też wychylał, bo faktycznie zza tych drzew też go nie widać zawsze.
To dotyczy, pani redaktor, dwóch stron. Jeżeli, jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, to nie można tak bezgranicznie ufać, że mam pierwszeństwo na przejściu dla pieszych, więc wchodzę. Nie, my o tym wielokrotnie mówimy. Uważać musi i pieszy, a przede wszystkim uważać musi kierowca, bo dochodzi do nieszczęśliwych wypadków, dramatycznych, często, często ze skutkiem śmiertelnym. I po prostu od nas wszystkich zależy, czy będziemy się czuli bezpiecznie. Tego się nie zrobi żadnymi zakazami, nakazami, bo jak widać, przepisy prawa, które precyzyjnie określają, nie uchroniły wielu osób od tego, że, że dochodziło do takich właśnie zdarzeń bardzo niebezpiecznych na przejściach na pieszych. My każdego roku zwiększamy, czy też doświetlamy coraz większą ilość przejść dla pieszych, doświetlamy ulice, wymieniamy te ulice na bardziej takie efektywne, efektowne, które po prostu no, bardziej doświetlają i przejścia, i w ogóle ulice, ale wszystkiego w jednym roku się nie zrobi po prostu. I to też musicie Państwo wiedzieć, więc po prostu trzeba uważać. Wypadki zdarzają się również na doświetlonych przejściach, więc to jest tak naprawdę wszystko zależy od nas, i od kierowców, i od pieszych.
Pani prezydent, pytanie dotyczące klubu Kotwica. Proszę zlecić badania, czy mieszkańcy chcą klubu Kotwica za swoje pieniądze. To tragedia, że mieszkańcy płacą za radość kilkuset osób. Czas na męską decyzję zabrać pieniądze i rozgonić.
No ja właśnie podjęłam męską decyzję, bo jako samorząd przygotowaliśmy strategię rozwoju sportu. A jak się przygotowuje strategię, to jest taki moment, kiedy mieszkańcy mają prawo się wypowiedzieć w tej kwestii, co dla nich jest najistotniejsze, co jest najważniejsze w obszarze sportu dla mieszkańców. I były ogłoszone konsultacje, one trwały od czwartego do jedenastego grudnia. Było też takie spotkanie konsultacyjne w hali Milenium, na które można było przyjść, można było zgłosić swoje uwagi. No i co wyszło z tych badań? Oczywiście nie muszę mówić o tym, że były one nagłaśniane i medialnie. Tu dziękuję dziennikarzom, którzy nam pomogli w tym, żeby ta informacja dotarła do jak najszerszego grona mieszkańców. Mogli przyjść wszyscy. Nigdy nie zamykamy się na jakieś tam określone grupy, tylko mogli przyjść wszyscy, wypowiedzieć swoje zdanie. Przyszło tyle osób, ile było zainteresowanych i muszę Państwu powiedzieć, że siedemdziesiąt cztery i pół procent jest za tym, żeby klub piłkarski Kotwica funkcjonował. Więc no, to są prawa demokracji. Jak są konsultacje, trzeba po prostu przyjść i powiedzieć. A jeśli nie mamy czasu przyjść i powiedzieć, to napisać, bo one trwały przez ileś dni. No od czwartego do jedenastego grudnia było naprawdę dużo trwa, czasu, żeby, żeby zabrać głos w tej ważnej sprawie. Strategia została już teraz uchwalona. Pieniądze zostały, dotacja została podzielona, została powołana komisja, została podzielona dotacja, zostały podpisane umowy i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak wierzyć w to, że te wyniki ankiety są odpowiedzią na to pytanie, które pan czy pani postawił, czy kotwica piłkarska powinna działać. Moje zdanie państwo znacie, uważam, że tak, że powinni grać, bo jest to na pewno, no poza oczywiście tymi emocjami na stadionie, e, które towarzyszą zawsze w momencie, kiedy są e, mecze, to jest też promocja naszego miasta i tu każdy powinien znaleźć swój kawałek podłogi przysłowiowy, i piłka nożna, i koszykówka, i nie wiem, łucznictwo, i szachy, i mogłabym tu mnożyć wszystkie dyscypliny, bo wszyscy ci, którzy złożyli wnioski, otrzymali dotacje w takim, w takim, w takiej kwocie, w jakiej, w jakiej uznała i komisja, a później ja się przychylałam do tych decyzji, która pozwoli bezpiecznie funkcjonować w tym roku.
Pani prezydent, przechodzimy teraz do tematu starówki. Czy nie sądzi Pani, że przy dyskusji o tym, jak ma wyglądać ruch i strefy parkowania w centrum, główny głos i najgłośniej krzyczą osoby spoza naszego miasta? Nawet w samym stowarzyszeniu, które pisze petycję, część osób to mieszkańcy z okolicznych gmin. Czy wie Pani, co myślą mieszkańcy centrum, którzy tu po prostu mieszkają?
No właśnie, to jest tak naprawdę, że my mocno słyszymy głos grupy przedsiębiorców. Uczestniczyłam w takim spotkaniu, gdzie to bardzo mocno wybrzmiało.
I, I oczywiście trzeba słuchać wszystkich stron, bo trzeba słuchać i tych przedsiębiorców, którzy pracują, i tych, którzy tu mieszkają. I nie zgodzę się na pewno, bo taki głos gdzieś tam wybrzmiał podczas spotkania, że ważniejsi są przedsiębiorcy. Nie ma ważniejszych i mniej ważnych. Ważni są i przedsiębiorcy, ważni są i mieszkańcy. Czy znam głos mieszkańców? Tak, bo ci mieszkańcy wyrażają go w bardzo prostym, bezpośrednim kontakcie, nie za pomocą fejkowych kont w internecie i komentarzy, tylko po prostu przychodzą do mnie. I po feriach, w pierwszym dniu po feriach przyszedł do mnie i bardzo cenię sobie ten głos tej starszej osoby, tego starszego pana. Przyszedł pan i powiedział mi, że przysłuchuje się tej dyskusji i jest zdegustowany, bo po prostu nie można, nie można pozwolić na to, żeby samochodem wjeżdżali wszędzie ludzie. Jest parking, który jest parkingiem chyba najtańszym w Polsce, bo jest to parking za złotówkę dla mieszkańców i ten parking powinien spełniać swoją rolę, ale żeby spełniał swoją rolę należycie, to nie trzeba dzisiaj a priori zakładać, że w trzecim dniu od funkcjonowania stref płatnego parkowania i od czasu, kiedy parking, no parking już nieco dłużej funkcjonuje, że już biznes upadł, bo to jest oczywiście kłamstwo, bo to nie jest tak, że w ciągu trzech dni biznes upadł, tylko trzeba promować to, co jest i po prostu pomóc stworzyć nam to miejsce na tyle atrakcyjne, żeby tu ludzie chcieli przychodzić. Ale my się tym zajmujemy, mamy strategię wypracowaną. Natomiast oczywiście, że znam głos mieszkańców i ci mieszkańcy, którzy mieszkają na Starówce, to nie jest tak, że oni mówią, że oni tęsknią za tym, żeby stały auta i było to zakorkowane, bo to nikomu nie przynosiło żadnej korzyści. Poza tym, że gdzieś tam ten zapach spalin się unosił i hałas, nie można było otworzyć okna, bo takie głosy do mnie, do mnie dochodzą. My jesteśmy w jakimś, na jakimś etapie prac nad zmianą tej starówki. Nasz projekt Starówka od nowa toczy się i ja naprawdę liczę na to, że przedsiębiorcy pomogą nas, że ten głos będzie głosem merytorycznym i podpowiedzą nam jeszcze i wskażą jakieś rozwiązania, a będzie do tego ku temu sposobność, bo zaprosiliśmy do współpracy eksperta, który będzie z nami pracował nad tym, jak ten teren jeszcze bardziej uatrakcyjnić. I ten moment na pewno nadejdzie, kiedy będziemy informowali o takim spotkaniu. Natomiast, natomiast no, my też sprawdzamy, jak ta sytuacja wygląda, czytamy te komentarze. No i tak niestety jest, że, że, że to głównie głos zabierają mieszkańcy ościennych gmin, którzy tu przyjeżdżają do pracy i którzy nie mogą skorzystać z tego dobrodziejstwa, jakim jest Kołobrzeska Karta Mieszkańca i abonament mieszkańca. Ale no niestety, proszę Państwa, ja jestem prezydentem Kołobrzegu, miasta Kołobrzeg, radni są samorządowcami miasta Kołobrzeg i my pracujemy na rzecz mieszkańców naszego miasta. Każdy mieszkaniec każdej gminy ma swojego wójta, burmistrza, prezydenta, no, który powinien dokładać wszelkiej staranności, żeby tworzyć programy, które będą programami wyróżniającymi daną grupę, czy też przynoszącymi pewne korzyści, pewne benefity tym, którzy współtworzą budżet.
Jedna rzecz ciągle się przebija i to wśród przedsiębiorców i tym jestem trochę zaskoczona. Nawet otrzymałam takiego maila od pani, która mieszka w Grzybowie, nie w Grzybowie, przepraszam, w innej miejscowości, ale na terenie gminy, bo tych maili kilka wpłynęło właśnie od mieszkańców gminy Kołobrzeg, która tu prowadzi swój biznes na vis-a-vis ratusza i która pisze, że ona tu pracuje, tu prowadzi biznes i ona tu powinna mieć przywilej, bo rozlicza się w Urzędzie Skarbowym w Kołobrzegu. No to, że się rozlicza w Urzędzie Skarbowym w Kołobrzegu, to jest, no to jest oczywiste, bo to jest jedyny urząd w powiecie kołobrzeskim i tu się wszyscy z powiatu rozliczają. Tyle, że odpis z podatku od osób fizycznych idzie do gminy Kołobrzeg, a nie do miasta Kołobrzeg. A my robimy, yy, przygotowaliśmy ten program Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca dla wszystkich tych, którzy odpis od podatku od osób fizycznych przekazują do budżetu miasta i później z tego budżetu uważam, że powinni mieć możliwość skorzystania z różnych benefitów, z różnych promocyjnych naszych działań i to jest chociażby bezpłatna komunikacja, to są jakieś wydarzenia, które są organizowane, to jest na przykład no, możliwość skorzystania z oferty Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Mogłabym mnożyć, to jest kilkuset już dzisiaj przedsiębiorców, którzy z dużymi takimi rabatami świadczą usługi na rzecz mieszkańców, bo to ci, którzy tu mają, że tak powiem, stałe miejsce zamieszkania, bądź wskazują Kołobrzeg jako miejsce zamieszkania, bo nie mają stałego meldunku, to oni budują stronę dochodową miasta, a my jako samorządowcy budujemy dla nich ofertę, która pozwoli im no, stwierdzić, że to, co wkładają do budżetu, to później w jakiejś formie mogą skorzystać. Będziemy również mówili o tym, bo przygotujemy taki duży pakiet promocyjny, że można taki odpis od podatku od osób fizycznych skierować ten strumień pieniądza naszego do budżetu miasta, a później skorzystać z tego dobrodziejstwa, jakim jest Kołobrzeska Karta Mieszkańca. Już niedługo taki cały pakiet promocyjny pójdzie, więc może wtedy ta pani przedsiębiorca z gminy Kołobrzeg, która tu prowadzi swoją działalność, no, zastanowi się i powie, że chce skorzystać z tego. Na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy my zbudowaliśmy różne ulgi, udogodnienia dla kołobrzeżan, bo oni swój podatek, odpis od osób fizycznych, podatku od osób fizycznych kierują do budżetu miasta.
To jeszcze na koniec, Pani Prezydent, pytanie dotyczące budżetu obywatelskiego. Na jakim etapie są projekty na dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Są zagrożone lub zmiany w realizacji?
Absolutnie nie są zagrożone. Państwo wiecie, że my realizujemy co do zasady wszystkie projekty, które, które mieszkańcy składają, a nawet jeśli ten projekt nie przejdzie, bo na przykład, no nie wiem, nie uzyska odpowiedniej ilości głosów, a jest on atrakcyjny i widzę, że wynika on z potrzeb, to i tak jeszcze te projekty później realizujemy. Ale wracając do tych dwóch, które mamy na zaplanowane w tegorocznym budżecie. Pierwsze to jest rewitalizacja fontanny w Parku Szarmacha. To jest naprawdę projekt, który ja już się uśmiecham, bo, bo wiem, jak to wygląda. I pojawimy się w dzielnicy zachodniej dwudziestego czwartego lutego o godzinie siedemnastej. Zaproszę mieszkańców, żeby im to pokazać, ale gwarantuję Państwu, że to nie będzie tylko oferta, którą, propozycja, którą będą zachwyceni mieszkańcy dzielnicy zachodniej, bo tam na pewno będą przyjeżdżali mieszkańcy z całego miasta, żeby zrobić sobie zdjęcie i chwilę poprzebywać w, tej, w tym pięknym otoczeniu. Naprawdę jest to takie spełnienie oczekiwań i tych, którzy chcieli, żeby zrewitalizować i żeby powstała tam fontanna, i tych, którzy w pewnym momencie protestowali, żeby nie niszczyć tego stawu, żeby te zwierzęta, które tam żyją, mogły tam dalej e, <clears throat> żyć. Myśmy to pogodzili, przedyskutowaliśmy. Z zarządem dzielnicy była bardzo dobra współpraca w tej kwestii i to, co tam powstanie, to będzie na pewno spełnienie oczekiwań obu stron, a przy tym będzie to wielka atrakcja turystyczna. I to jest ten jeden projekt. Drugi, defibrylatory. Nasz wydział wiodący przygotowuje już specyfikację przetargową, więc one na pewno też będą, będą też zrealizowane. Więc tu nie ma najmniejszego zagrożenia. Za chwilę ogłaszamy kolejny, kolejną edycję budżetu obywatelskiego, więc szykujcie już, drodzy Państwo, swoje projekty i w ten sposób upiększajmy nasze miasto i sprawiajmy, że będzie nam się tu żyło lepiej.
Dziękuję Pani Prezydent. Tym tematem kończymy dzisiejszą audycję Prezydencki Kwadrans. Ze mną prezydent Anna Mieczkowska. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia, do usłyszenia.